Wynosi 265 tysięcy złotych. Tutaj w większości, tu 100% finansuje tą inwestycję gmina Tarnobrzeg. Będzie więcej miejsc parkingowych dla mieszkańców, ponieważ są jedna i druga droga są drogami jednokierunkowymi. Tych miejsc parkingowych będzie w tym momencie 40, także o kilkanaście więcej niż do tej pory. Będzie też wymiana chodników z jednej i z drugiej strony. Nawierzchnia będzie bitumiczna. No będzie też wymienione oświetlenie uliczne. Jeżeli chodzi o ulicę Borów, w tym momencie Tarnobrzeskie wodociągi wchodzą z realizacją kanalizacji sanitarnej i tam będą takie drobne wyłączenia w tym momencie, a więc od 9 września 2015 roku nastąpi całkowite zamknięcie pasa drogi w ulicy Truskawkowej od ulicy Litewskiej oraz całkowite zamknięcie pasa drogi od ulicy Borów od ulicy Litewskiej. Przejazd ulicą Litewską będzie odbywać się normalnie. 10 września całkowite zamknięcie nastąpi skrzyżowania ulic Tarninowej z ulicą Borów. W dniach 11 września, 14, od 14 do 18 i oraz od 21 do 22 września nastąpi całkowite zamknięcie pasa drogi na odcinku ulicy Borów od skrzyżowania z ulicą Tarninową do skrzyżowania z ulicą Jaśminową. Do tego momentu Tarnobrzeskie Wodociągi wykonają już całą kanalizację sanitarną i wówczas będziemy mogli realizować dalszą część ulicy Borów, która była wstrzymana ze względu na niewykonanie tej kanalizacji. Nie wiem, czy tutaj są jakieś pytania do tej części. Jeżeli nie ma, to proszę Państwa, powiem troszeczkę o PKS-ie, bo tam Państwo...
Ja jeszcze mam tylko pytanie odnośnie remontów. I widzę, że remont jest tutaj przy Domu Kultury tej ulicy, tam parkingi powstają.
No to jest ta ulica Słowackiego, tak.
Aha, no to faktycznie.
Proszę Państwa, <laughs> jeżeli chodzi o PKS, jak Państwo już widzicie, teren jest zagrodzony. Firma Markpol z Mielca już rozpoczyna inwestycję, więc tak jak mówiłem, będzie to budynek handlowo-usługowy o powierzchni 2600 metrów kwadratowych. Miejsc parkingowych będzie 126 miejsc. Wjazd do tego, że tak powiem, do tego budynku będzie, na ten parking będzie przez ulicę Mickiewicza.
Inwestor posiada już, jak już rozpoczął inwestycję, no to posiada już prawomocne pozwolenie na budowę. No tylko tak dla ciekawostki powiem, że 24 kwietnia 2015 roku wpłynął wniosek do Urzędu Miasta, a 1 czerwca 2015 roku już zostały wydane pozwolenia, więc pozwolenie na budowę dworca z parkingami zostało wydane w przeciągu miesiąca i 6 dni. A więc naprawdę jak się chce, to można zrealizować inwestycje, acz może nie zrealizować inwestycje, ale ten proces inwestycyjny po stronie gminy można go skrócić minimalnie. Już inwestorzy w Tarnobrzegu nie muszą czekać latami, jak to onegdaj było, ale naprawdę dosyć szybko takie pozwolenia na budowę uzyskują. Planowane otwarcie dworca PKS to jest marzec 2016 rok.
Te parkingi będą płatne czy bezpłatne?
Nie, to będą bezpłatne. Jeżeli jeszcze a propos dworca, tam też jest taka sytuacja, że cała komunikacja, między innymi MKS-owa, czy komunikacja busów, wszystko będzie się odbywało na terenie dworca. A więc znikną te busy tam sprzed ulicy Mickiewicza, prawda? Wszystko będzie na terenie dworca, także tutaj bardzo sympatycznie to wszystko się uporządkuje. No wiadomo, że w tym przypadku trzeba będzie się dogadać z właścicielem dworca. Tutaj uspokoję pasażerów dworca, a więc komunikacja nadal będzie się odbywała tak się jak odbywa, więc te autobusy będą, że tak powiem, pasażerów, że tak powiem, transportowały tam, gdzie w tym momencie transportują. Także tu nie będzie żadnego jakiegoś tam wielkiego problemu z tym transportem takim zbiorowym. Nie ma pytań do dworca, tak? To proszę Państwa, to sprawy związane ze zdrowiem, bo zdrowie najważniejsze. Razem wspólnie ze szpitalem w sobotę rozpoczynamy taką akcję, to będzie cykl takich akcji, to jest pierwsza taka akcja z Wojewódzkim Szpitalem Zespolonym w Tarnobrzegu, ale tych akcji będą kolejne akcje w listopadzie. Dotyczy bezpłatnych badań mamografii i cytologii. No przy czym tu mamy taki drobny błąd na plakacie, które powinny się już teraz ukazać. Te badania odbędą się w sobotę od między godziną 13, godziną 9 a 13. Jeżeli chodzi o mamografię dla kobiet między 50 a 69 rokiem życia, jeżeli chodzi o badania cytologiczne dla wszystkich kobiet bez ograniczeń wiekowych. Także tu serdecznie zapraszamy też między innymi Państwa, tam o godzinie 10 wspólnie z dyrektorem szpitala też powiemy w sobotę, powiemy O dalszych akcjach takich profilaktycznych. No, tych akcji profilaktycznych w Tarnobrzegu w tym roku, w 2015 roku było dosyć, dosyć dużo. Ja mówię, to nie są ostatnie. Już tak wspomnę o tym ciśnieniu na życie, które było w miesiącu czerwcu, gdzie z tych badań skorzystało ponad 600 mieszkańców. Później były badania dotyczące osteoporozy. Tutaj ze względu na to, że przyjechał jeden pojazd i mieliśmy jedno stanowisko, skorzystało około 100 mieszkańców, ale widać, że to zapotrzebowanie jest, także tutaj nadal gmina te akcje profilaktyczne będzie prowadziła.
A w jaki sposób gmina włącza się w organizację tych akcji?
Tutaj jest, to znaczy kwestia, które badania, prawda?
Czy ona partycypuje?
Tutaj te badania też, tutaj gmina może bardziej pomaga tak logistycznie niż partycypuje. Jeżeli chodzi o te badania dotyczące osteoporozy, no tutaj gmina poniosła całość kosztów. To było wtedy było około 2000 zł, dokładnie 1900 zł.
Czyli w tym wypadku chodzi bardziej o informację.
Tak jest, tak jest. Jeżeli chodzi o szczepienia, bo rozpoczął się wrzesień, a więc niedługo jesień i oczekiwane szczepienia dla seniorów, a więc dla osób plus 65. Nadal te szczepienia będziemy prowadzili, a więc tak przypuszczam, że od drugiej połowy września, tak konkretnie już po 20 września ten cykl szczepień będzie kontynuowany. No tutaj poprzez ogłoszenia, nie tylko w Biuletynie Informacji Publicznej, na stronach urzędowych miasta, ale też przypuszczam, że w każdym POZ-cie, który będzie zajmował się szczepieniem, takie informacje będą. W tamtym roku no przewidujemy, że tak podobnie jak w latach poprzednich, około 1100-1200 osób szczepiło się, także tutaj przewidujemy, że taka sama ilość osób będzie się szczepiła. Może jest możliwość wykupienia najprawdopodobniej większej ilości szczepionek z tego względu, że no w tym momencie mamy informację, że te szczepionki będą tańsze niż w latach ubiegłych. Także jest szansa, że tych szczepionek będzie więcej, ale mówię, no w zależności od tego, czy to zapotrzebowanie będzie duże, czy będzie większe. Bo to jest tak, że około 30% populacji osób powyżej 65 roku życia korzysta z tych bezpłatnych szczepień na grypę. Jeżeli chodzi...
Taki senior to, no bo nie wszyscy seniorzy mają dostęp do komputera, czyli senior idzie do swojej przychodni i tam się dowie, gdzie i kiedy może zostać zaszczepiony, tak?
Tak jest, tak jest. Ja już przypuszczam, że tak mówię, no już może nie w tym, ale w następnym tygodniu już taka informacja w POZ-ach będzie. Już mamy konkretnie ile tych osób w danym POZ-cie jest, także w zależności od tego, jakie będzie zapotrzebowanie, to i tak POZ-y będą zamawiały szczepionkę. Gmina tu Powiedzmy, nie partycypuje, ale płaci za te szczepionki, ale to już POZ dobrze wiedzą, jakie to zapotrzebowanie jest.
We wszystkich przychodniach?
We wszystkich przychodniach, tak. To samo dotyczy szczepień przeciwko pneumokokom. To już zrobiliśmy takie pierwsze rozeznanie dzieci, które mielibyśmy rozpocząć szczepienia, więc jak mówiłem wówczas na konferencji o dwulatkach, mamy 325, przy czym dzieci, które nie zostały zaszczepione, jest 275, no i też kwestia taka, ile rodziców zdecyduje się na to bezpłatne szczepienie, jeżeli chodzi o dzieci, o dwulatki. W tym momencie na sesji wrześniowej będzie uchwała dotycząca tego i tutaj, jeżeli tylko, że tak powiem, zdążymy z procedurą, no to jak tylko zakończymy procedurę, no to rozpoczniemy procedurę szczepienia dzieci dwuletnich.
Ile miasto wyda pieniążków na te szczepienia przeciwko grypie?
To jest rząd około 40 tysięcy złotych. W tamtym roku było 38, a więc zakładamy, jak mówię, że w związku z tym, że ta szczepionka jest w tym momencie troszeczkę tańsza. Znaczy tam jest o kilka złotych, ale to w granicach do 5 złotych nawet taniej niż w ubiegłym roku, no to przy 1100, 1200 szczepionek, no to te koszty będą mniejsze. Ta sama kwota będzie przy szczepionkach przeciwko pneumokokom. Też w granicach 400 tysięcy złotych. W budżecie mamy założone 80 tysięcy złotych.
Tu jest tak, pewna ilość szczepionek zostanie zakupiona, ale gdyby na przykład ilość chętnych przekroczyła zakupioną szczepionkę, czy może dojść do takiej sytuacji, że ktoś nie zostanie zaszczepiony, bo już braknie dla niego szczepionek, czy dla wszystkich chętnych?
To znaczy to jest tak, tutaj decyduje, to znaczy nie, bo tak mówiłem, 30% populacji było szczepione, a więc seniorów mamy ponad 5000 osób. A więc tutaj no, proszę o seniorów o to, żeby no, zgłaszali się w miarę możliwości szybko. Bo zdarzały się takie przypadki w latach ubiegłych, że po prostu no, seniorzy zgłasili się już na tyle późno. Tak mówię, najważniejsze to jest zaszczepić się jeszcze w miesiącu wrześniu, początek października, prawda? Gdzie jeszcze nie ma tego ataku grypy. No bo później jak już grypa zaczyna panować, no to już to szczepienie no to jest takie troszeczkę bezzasadne. I w ubiegłym roku no, były takie przypadki, gdzie seniorzy zgłaszali się już po tym takim okresie. Rozpoczynamy od 20 września i skończylibyśmy w miesiącu pod koniec października.
Tak, ale to pytanie, czy każdy, który się zgłosi, zostanie zaszczepiony?
Tak jak powiedziałem, to jest 1200 szczepionek, może troszeczkę więcej i decyduje tylko i wyłącznie, że tak powiem, kto się szybciej zgłosi.
Dlatego
W ten sposób.
To pierwszy lepszy, to jest zasada, nie?
Jak mówię, no bierzemy, no to nie przewiduję, że nagle, no nie wiem, 100% populacji nagle zapragnie się zaszczepić. No. Niektórzy uważają, że szczepionki to samo zło, także. Dobrze, to jeżeli nie ma pytań do spraw związanych ze szczepionkami, proszę Państwa, ostatnia taka krótka bardzo informacja, jeżeli chodzi o suszę.
No, na szczęście ta pogoda jest już dużo lepsza, więc troszeczkę deszczu popada, się bardzo cieszę, bo ja taką pogodę lubię. Dla mnie upały są bardzo męczące. Ale no niestety ta susza spowodowała znaczne, że tak powiem, straty w uprawach rolnych. I w tym momencie wpłynęło do Urzędu Miasta 40 wniosków o rozpatrzenie strat w uprawach rolnych. W tym momencie komisje szacują i do Urzędu Wojewódzkiego będą trafiały te wnioski, gdzie ponad 30% będzie strat w uprawach w danym gospodarstwie rolnym, bo tylko tak, że tak powiem, taki wniosek jest traktowany jako no powiedzmy, jakiś tam już jako klęska żywiołowa. I te osoby już po tym szacowaniu i po przekazaniu dokumentów do Urzędu Wojewódzkiego mogą liczyć na pomoc państwa. Jeżeli nie ma więcej pytań, to ja Państwu bardzo dziękuję. Chyba że jakieś pytania, to serdecznie zapraszam.
Remont basenu kiedy się skończy?
Remont basenu jeszcze trwa. Nie powiem, bo powiedzmy nie jestem w stanie powiedzieć. Dochodzą nam kolejne tam wymiany, teraz nawet ostatnio doszło nam tak, że no, pewne rzeczy nie można było przewidzieć. Dochodzą dodatkowe koszty, teraz chyba było w granicach 5000 zł na 6 dodatkowych dysz, no ale tutaj chyba koniec października, ale to
Bo miał być z początkiem roku szkolnego miał być podobno.
z początkiem roku szkolnego? Chyba nie.
W połowie września jakoś tak, 15.
Remont miał być do końca września chyba, ale miał być już częściowo dostępny od początku roku.
Jak koniec września, no to nie mam sygnałów od swoich służb, że jest zagrożenie przesunięcia terminu.
Dworzec PKS-u został wzięty w obroty, ale jest jeszcze jeden dworzec, który straszy. Czy w tym temacie w ogóle cokolwiek się dzieje, jeżeli chodzi o dworzec PKP?
To znaczy, no kwestia jest taka, że dworzec PKP jest własnością Państwowej Kolei. No i tutaj się pojawia pewien problem, prawda, bo w jaki sposób można pomóc. Kłopot z dworcem PKP polega też na tym, że konserwator zabytków też tym dworcem jest zainteresowany, no i nie pozwoli na jakieś takie śmiałe, no przypuszczam, przeróbki tego dworca. Też powiedzmy, przypuszczam, że nie ma zainteresowania PKP ze względu na taką, a nie inną ilość przejazdów. Ja, prawda, jakby tych przejazdów było zdecydowanie więcej, no to też byłoby zainteresowanie, żeby ten dworzec troszeczkę inaczej wyglądał. No przypuszczam, że PKP, Polskie Koleje byłyby zainteresowane sprzedażą dworca, tylko też nie ma chętnych, bo czemu miałby służyć? Były swojego czasu pomysły, żeby dworzec PKP i PKS to była jedność, prawda? I załóżmy przy dworcu PKP zrobić dworzec autobusowy, no ale te pomysły w jakiś sposób upadły, no bo tutaj dworzec PKS no jest to dworzec prywatny, prawda? No to...
Na razie wygląda...
Miasto nie zamierza kupować dworca, odkupić dworca PKP Kolei.
Proszę? Szczerze mówiąc, miasta na to na razie nie stać. No, przypuszczam, że nawet jakby to była symboliczna złotówka, no to potem to są ogromne koszty, jeżeli chodzi o zagospodarowanie. Bo to nie jest sztuka wziąć, wyremontować budynek, a potem budynek będzie stał, bo nie ma pomysłu co dalej. No tak jak Państwo widzicie, dworzec w tym momencie jest zamknięty. No tam za czasów studenckich ja sobie spokojnie jeździłem. Później pojawiły się osoby bezdomne i dworzec potem funkcjonował tylko w momencie, gdy przyjeżdżał pociąg i była czynna kasa, a teraz już nawet ta kasa jest nieczynna.
Jak jesteśmy przy takich budynkach, to mamy odremontowany piękny Pałac Tarnowskich, a obok jest ten budynek kuchni dawnej dworskiej, niszczejący.
Mhm.
Czy miasto ma jakiś pomysł? Coś myśli na ten temat, żeby...
Znaczy to jest kwestia ewentualnie dzierżawy. Prowadzimy rozmowy, tak jak prowadzimy w tym momencie rozmowy też z osobami, które są zainteresowane hotelem nadwiślańskim. No tylko powiedzmy sobie szczerze, że te dzierżawy, które były zaproponowane uchwalone przez Radę Miasta, tam 8 tysięcy złotych bodajże przy hotelu nadwiślańskim, gdzie ktoś chce zrobić jakiś gruntowny remont i nawet jeżeli ta dzierżawa byłaby na okres 30 lat, no to remont, który no, może kosztować nawet kilkaset tysięcy złotych, jak nie więcej, to w żaden sposób nie skompensuje tego nawet przez ten okres 30 lat. Jest pomysł, powiedzmy, zgłosił się inwestor, no pewne rzeczy rozważamy, no to tak nawet przekazanie w formie takiego najmu dzierżawy nawet za symboliczną złotówkę, no ale na bardzo długoletnią dzierżawę po to, żeby załóżmy inwestor ten budynek odnowił.
Ale mówimy teraz o hotelu, czy o...
Mówimy o jednym budynku i o drugim budynku. Ja mam wizualizację, no nie będę pokazywał, bo to jeszcze za wcześnie. Jeżeli chodzi o hotel nadwiślański, jak się dogadamy z inwestorem. Inwestor w tym momencie wystąpił o warunki zabudowy i zobaczymy, co będzie dalej. Też mamy inwestora, który wystąpił o warunki zabudowy na wybudowanie galerii 6000 m2 na osiedlu centrum. No ale jak mówię, no ale to jest na razie czekamy.
Czy jakieś nowe fakty w sprawie tej afery z przyłączami się pojawiły, czy dalej zostaliśmy w tym samym miejscu, co ostatnio było?
Na razie nowych faktów nie mam. Dzisiaj co prawda byłem na przesłuchaniu na policji w Stalowej Woli, ale jak już powiedziałem, ja już na temat pana Mastalerza się nie wypowiadam, także jeżeli pytań nie ma, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.